Mam wybór dzień w dzień ją w rękę.
Dzisiaj mieliśmy spotkanie z młodzieżą szkolną, z piątą i siódmą klasą na temat uzależnienia od nowoczesnych technologii, na temat uzależnienia od gier komputerowych, internetu, telefonów komórkowych, jak wygląda to uzależnienie, jak ono się zaczyna niewinnie, gdzie leży granica właściwie pomiędzy pasją a uzależnieniem.
I najczęściej to możecie usłyszeć dotyczące jakoś 3 miesiące temu.
Spotkanie, mam wrażenie, przebiegało bardzo fajnie, o ile młodsza część młodzieży nie czuje jeszcze zagrożenia tego, to mam wrażenie, że już siódme klasy miały taki moment, że ubodło ich to rzeczywiście, że poczuli to, że mogą przeginać, że troszeczkę za dużo czasu spędzają, czy grając, czy przeglądając po prostu Facebooka i poczuli to, co mogą tracić w tym momencie.
Widziałem dwulatką i mówię całkowicie legalnie sobie usiądź się bawić. Oglądałem, bo ja widzę, jak moi koledzy wiedzą, masz numer telefonu, sprawdzaj co to jest, powiedzą.
Takie rzeczy wydają mi się najważniejsze w spotkaniach, że w momencie, kiedy oni to poczują faktycznie, to gdzieś to później zaczyna procentować.
Rodzice są z tego dumni. Rodzice są dumni, mówią, moje dziecko samo odrobiny czasu dla siebie.
Też takie spotkanie o tyle było fajne, że ja sam jestem graczem, sam siedzę w internecie, więc oni też to czują, oni od razu też wyłapują to, że przyjechał swój, że wypowie się, nie ubierze tego w jakieś takie typowe psychologiczne frazesy, tylko powie taką, można powiedzieć, szczerą prawdę, jak faktycznie jest w grach komputerowych, jak faktycznie jest w internecie.
I ja zawsze poznajemy dopiero lat. Ja mówię,
To też staram się zawsze podkreślać jakoś, pokazać to, jak faktycznie to wygląda, bo same gry komputerowe nie są złe, sam internet nie jest zły, to jest, uważam, wszystko dla ludzi, tylko trzeba, powiedziałbym, trzeba umieć z tego korzystać, trzeba nauczyć się kultury używania tego.
Używają już Mieliśmy praktyki zrobione studenckie, ale to były praktyki. To jest najgorsze.